Złapałem Charmandera, ja Magikarpia. Dziś rano zmarnowałem sześć pokeboli na Zubata. Lol, serwery znowu padły. Ech, kolejny ratata. Pokemony, Pokemony. Wszędzie Pokemony. Adam miał już dosyć ciągłego rozprawiania o wyimaginowanych stworkach. Owszem, należał do pokolenia, którego część dzieciństwa stanowiło anime Pokemony. Oglądał wszystkie odcinki. Pamiętał też zbierane z chipsów żetony, walki na żywioły czy dmuchanie krążków na szkolnym parapecie. Miał ich całą reklamówkę. Swego czasu miał nawet parę figurek, w tym swoją ukochaną maskotkę elektrycznej myszy Pikachu. Teraz miał już swoje lata. Ukończył studia prawnicze na renomowanej uczelni w sercu stolicy. Od przeszło roku prowadził także własną kancelarię w Ostrołęce. Jednak teraz każde odwiedzenie Facebooka napawało go nową falą irytacji. Wszyscy ludzie prześcigali się, udostępniając co chwilę screeny z coraz to nowymi, potężniejszymi pikselowymi zdobyczami. Niestety, nowa moda była widoczna nie tylko w internetowym świecie. System gry zmuszał wszystkich nerdów do opuszczenia domów i wybrania się na poszukiwania stworów w świecie realnym, co w niektórych przypadkach było wręcz niebezpieczne. Zdążył się już zetknąć z fanatycznymi graczami kroczącymi bezmyślnie środkiem chodnika lub wchodzącymi beztrosko prosto pod koła jego samochodu. Nic dziwnego, że już od pierwszego dnia słychać było o coraz większej liczbie wypadków z udziałem graczy, którego finałem najsławniejszego z nich był upadek z mostu. Czy ci ludzie nie mają nic ciekawszego do roboty? Czy ich życie musi cały czas kręcić się wokół smartfonów? Rozważał w myślach. Stary, nie bądź lamusem. Pamiętasz, jak chodziliśmy po lesie i udawaliśmy, że szukamy Pokemonów? Toż to spełnienie naszych dziecięcych marzeń o zostaniu trenerem. Przekonywał jego przyjaciel Wojtek. Wojtek ściągnął piracką wersję aplikacji następnego dnia po uruchomieniu serwerów za granicą. Niestety nie istniała jeszcze legalna i oficjalna polska wersja, przez co ci mniej cierpliwi pobierali grę z nie do końca bezpiecznych źródeł. Tutaj masz link. Ściągnij sobie i złapie wszystkie. Może znajdziesz Cubone na ekspresie do kawy jutro w kancelarii, mówił przyjaciel.
Adam z czystej ciekawości wszedł w przesłany link. Odezwała się w nim jednak prawnicza natura. Piracka wersja? W dodatku może wyrządzić szkody na moim urządzeniu. Perspektywa gry na niepewnych, ubańskich serwerach nie wydawała mu się najlepszym pomysłem. Nie, dzięki, to nie dla mnie. Był dumny z faktu, iż zdołał oprzeć się Pokemanii. Kilka dni później, oczekując na klienta w swoim biurze, przejrzał kilka portali informacyjnych, tak dla zabicia czasu. Od razu rzucił mu się w oczy pierwszy nagłówek artykułu, który, o zgrozo, dotyczył znanej mu już gry. Kurwa, znowu Pokemony? Ludzie, zajmijcie się czymś normalnym. Rzucił pod nosem. Pokemon Go już w Polsce. Wpatrywał się przez kilka sekund w obrazek stanowiący miniaturę artykułu, po czym kliknął, otwierając go w nowej karcie. Z tekstu dowiedział się, że już od dwóch dni aplikacja dostępna jest oficjalnie na terenie Polski. Szaleństwo ogarnęło jeszcze więcej osób, które zapewne tak jak on obawiało się zagrożeń wynikających z pobierania plików nieznanego pochodzenia. Z ciekawości chwycił swojego smartfona i wszedł do sklepu. Wpisał nazwę Pokemon Go i wszedł w szczegóły. Poczytał opinie zadowolonych graczy i przejrzał kilka znanych mu już screenów. A co mi tam? Powiedział z uśmiechem na ustach, klikając przycisk pobierz. Obserwował pasek postępu pobierania, słuchając lecącego w radiu najnowszego przeboju Sylwii Grzeszczak i zastanawiając się, czy ulegnie fenomenowi gry. Po ukończonej instalacji włączył aplikację. Przeszedł przez początkowy samouczek, stworzył własną postać, wybierając randomowy awatar. Wybrał Bulbasaura jako startowego Pokemona i ucieszony złapał go do Pokebola. Ziarno intrygi i fascynacji zostało zasiane. Cały dzień czekał tylko na moment, w którym wyjdzie z kancelarii i ruszy w miasto na poszukiwanie stworków. Nareszcie wybiła godzina szesnasta. Zamknął drzwi biura na klucz i ruszył w drogę powrotną. Po drodze napotkał kilka pokestopów, z których zabrał pokebole i tajemnicze jaja. Szybko opanował zasady gry. Przechodząc nowym mostem nad Narwią, poczuł wibrację telefonu. Zerknął na ekran i dostrzegł małego stworka stojącego naprzeciwko swojej postaci. Jeden dotyk palcem i po chwili ujrzał go tuż przed sobą.
Musiał przyznać, że niesamowitą frajdą było widzieć Pokemony na ulicach Ostrołęki. Kolejny ruch palcem, który rzucił Pokebola. Trafiony, zatopiony. Następny stworek do kolekcji. Zazwyczaj droga do domu pieszo zajmowała maks dwadzieścia minut. Dziś wracał ponad trzy godziny. Z nowego mostu przeszedł na stary, następnie alejką przez cały park, potem koło dworca P K S, ponownie na nowy most i dalej przy McDonaldzie. Wrócił do domu z trzydziestoma Pokemonami, dziewięcioma jajkami i masą innych tajemniczych przedmiotów. W domu udało mu się jeszcze złapać kolejnego P J'a, po czym wyłączył aplikację i padł na kanapę z piwem w ręku. Podłączył telefon do ładowania, bowiem bateria na wyświetlaczu mieniła się ostrzegawczym czerwonym kolorem. Zjadł kolację i wybrał numer do Wojtka.
Halo?
Siemano, nie uwierzysz, cóż zajebisty Adam zrobił.
Kupę? Dzwonisz się pochwalić?
Ściągnąłem Pokemony.
Nie pierdol. Ty, naczelny hejterze, biegasz z telefonem po mieście za zmutowanymi zwierzaczkami?
No, niestety, mnie też to w końcu dopadło. Ale ma to swoje plusy. Dziś przeszedłem niemal całą Ostrołękę.
Widzisz? Mówiłem ci, to ty tylko się śmiałeś i mówiłeś, że gra dla dzieci i nerdów.
Myliłem się. Znowu mogę poczuć się jak gówniarz z gimnazjum, kiedy na parapecie dmuchaliśmy żetony albo robiliśmy walki żywiołami. Obaj zaśmiali się na wspomnienie dawnych czasów.
Czyli poważny, dorosły Adam został wciągnięty w świat Pokemonów.
Niestety, ale nie żałuję. Może trochę schudnę.
Mówiłem, mówiłem, ale nie, Adam wiedział lepiej. Słuchaj rad doświadczonego kolegi.
Dobra, dobra.
Jak chcesz znaleźć jakieś ciekawe okazy, to wybierz się do lasu. Najlepiej w nocy.
Czemu?
No temu. Są tam Pokemony, które znajdziesz tylko w nocy i tylko w lesie, idiota.
Serio?
Serio, serio. Ja złapałem kilka duchów, zatem zbieraj dupę i leć.
Nie, nie, dziś już starczy. Idę spać, może jutro.
Jak chcesz.
Adam pożegnał się z Wojtkiem. Rozłączył się i spojrzał na butelkę piwa, z której upił tylko dwa łyki. Dwa łyki to chyba jeszcze nie tak dużo, prawda? Wyjął z szuflady powerbanka, którego dostał na urodziny pół roku temu i od tamtej pory nawet nie wyjął go z opakowania. Podłączył telefon i wyszedł z domu. Miał zamiar jechać przez Wojciechowice do Laskowca. Tam jest dość spory las. Może znajdzie coś ciekawego. Pochodzę przez pół godziny max i wracam do domu. Jak pomyślał, tak zrobił.
Wsiadł do swojego auta i po trzydziestu minutach stał już na wilgotnej ściółce leśnej, otoczony zapadającą wszędzie wokół szarówką i cykaniem świerszczy. Uruchomił aplikację i spojrzał na wyświetlacz. Faktycznie, Wojtek miał rację. W prawym dolnym rogu zauważył kilka niezłapanych dotąd Pokemonów, które były w pobliżu. No to idziemy. Zobaczymy, czy uda mi się coś znaleźć. Powiedział sam do siebie, po czym ruszył w głąb lasu. Po przejściu około dwustu metrów poczuł znajome wibracje telefonu. Spojrzał na wyświetlacz. Dostrzegł ikonę stworka po lewej stronie awatara. Podszedł w tym kierunku, by po chwili na ekranie ujrzeć animowanego ducha. Jeden ruch palcem i okrzyk radości. Mam cię, skurwielu. Adam nie przypuszczał, że gra pochłonie go do tego stopnia, że będzie biegał ucieszony późnym wieczorem po lesie w poszukiwaniu Pokemonów. Kolejna wibracja, tym razem nieco na północny wschód. Kilka kroków i kliknięcie na stworka. Wyświetlacz zmienił się na widok z aparatu. Adam skierował go nieco w górę, szykując się do złapania nowego Pokemona. Nic. Przesunął aparatem w lewo, a potem w prawo. Kurwa, gdzie on jest? Pierdolone lagi. Wyświetlacz klatkował co kilka sekund i niespodziewanie odrobinę się ściemnił, jakby bateria była już na wyczerpaniu, mimo podłączonego pełnego powerbanku. Ponownie przesunął aparat i tym razem coś zobaczył. Dziwną sylwetkę niesamowicie chudej i zgarbionej postaci, z twarzą pozbawioną jakiegokolwiek wyrazu oraz z dwoma ziejącymi czernią dziurami zamiast oczu. W pierwszej chwili nawet się wystraszył, zastanawiając się, czy kiedykolwiek wcześniej widział takiego Pokemona. Dobra, mam cię. Adam przesunął palcem, rzucając pokebolem. Ten spadł tylko na ziemię i zniknął. Adam syknął, powtarzając ruch. Efekt był taki sam. Co jest, kurwa? W tym momencie Adam opuścił telefon. Tajemnicze stworzenie stało tuż przed nim. Krzyk przerażenia wydarł się z jego gardła. Nie zwracając uwagi na nic, odwrócił się, a następnie, ile tylko miał sił, rzucił się biegiem w stronę samochodu. Nie mógł złapać tchu. Czuł, że łapie go kolka, a nogi, o które niemal się potykał, odmawiały posłuszeństwa.
Nie odwracał się, lecz wiedział, że owe coś jest tuż za nim. Słyszał kroki, słyszał paskudny, świszczący oddech. Po chwili dostrzegł swój samochód. Co prawda był jeszcze daleko, ale pocieszający był fakt, że już go widział. Jeszcze tylko kilka kroków i będzie bezpieczny. Jeszcze chwila. W biegu sięgnął do kieszeni, wyjmując kluczyki. Z daleka celował pilotem, wciskając guzik otwierający zamki. Po kolejnej próbie pomarańczowe światła kierunkowskazów rozbłysły w ciemności. Otwarte. Jest prawie na miejscu. Adam dobiegł do samochodu, chwytając za klamkę. Już miał otwierać, gdy nagle poczuł lodowaty dotyk na swojej szyi. Coś chwyciło go, niemal momentalnie blokując dopływ powietrza. Zakrztusił się i zakasłał. Kluczyki wypadły mu z ręki. Rozpaczliwie próbował dosięgnąć klamki, lecz w tym momencie to coś skręciło mu kark. Adam osunął się na kolana i upadł na ziemię, tuż przy kołach swojego auta. W tym momencie jego telefon zawibrował. Na ekranie ukazał się leżący na trawie Pokeball z napisem „Mam cię”. Tymczasem Wojtek siedział wygodnie w swoim domu przed telewizorem i dopijał kolejne piwo, gdy otrzymał wiadomość na Messengerze. To Adam. Wiadomość była krótka. Mam nowego Pokemona. Jebany. A mówił, że nie pojedzie do żadnego lasu. Zaśmiał się do siebie. Po chwili załadowało się zdjęcie, które przedstawiało leżące w nienaturalnej pozycji ciało Adama. Ciąg dalszy nastąpi. Opracowanie wersji dźwiękowej dla kanału Mystery T V, studio lektor kropka p l. Czytał Jakub Rutka.